Na cacy. Z kolei Kuń nam wyjaśnia, że Wenlock to czarodziej redpilowiec, który bierze co chce i kiedy chce, gdyż ma magiczną różdżkę i uj. No fajnie. Trzy domyślne, małe zapychacze spoilerują nam, że koń nazywa się Brietta i lecimy się przedstawić królowej obłoku. Królowa też jest hot. Królowa jest bardzo hot. Jest też ewidentnie ciemnoskóra, co rodzi moje pytanie, czy ta trójka dzieciaków jest adoptowana? Co tu w ogóle robią i kim są? Gdzie są ich rodzice? Anika wyjaśnia dość patową sytuację, na co Rayla mówi, że no, smutno, ale co będziemy gadać w przeciągu, chodźcie tędy. Dziwne dzieci czeszą Briettę i przypinają jej do głowy pudrowe cukierki z Biedronki, podczas gdy Hot Królowa daje Anice jedną ze swoich kiecek. Dziękujemy, Hot Królowo, jesteś super. Jedna z sierot stwierdza, że lol, nigdy tu nie było prawdziwego człowieka, co rodzi moje pytanie, kim wy kurwa jesteście i kim jest Hot Królowa Rayla? Czy to jest jakiś oddzielny gatunek, czy jesteście, nie wiem, duszami dzieci zmarłych na generyczność? Do tego dzieciak taktownie wali, że no, nikogo tu nie było poza twoją siostrą, tym koniem, co tu stoi. Bardzo delikatnie rozegrana, dyskretna, rodzinna sprawa. dziesięć na dziesięć. Brietta to nie owoc dzikiego romansu seksownej królowej, a sprawka Wenlocka, który ją również chciał wziąć do haremu. Ale zamiast w kamień zamienił ją w konia. Wenlock najwyraźniej ma swój typ. Po niechlubnym przemienieniu księżniczka koń uciekła bujać w obłokach, a para królewska postanowiła wybyć w najdalsze wypizdowo, aby sytuacja się nie powtórzyła. Gdyż wiedzieli dobrze, jak horny jest Wenlock i jeśli dorobią się drugiego dziecka, to typ nie odpuści. Po czym wnoszę, że Brietta ma jakieś trzydzieści dwa lata, a seksowna królowa numer jeden jest koło pięćdziesiątki. Albo to dobre geny, albo mroźne powietrze jej służy, bo trzyma się zajebiście. Ogólnie jest smutno i kijowo, za to dowiadujemy się, że Wenlocka może pokonać tylko różdżka potężniejsza od tej jego własnej. Różdżka światła, bo o niej mowa, jest w kawałkach do samodzielnego montażu i nie bardzo wiadomo gdzie konkretnie. Bardzo to nieprawdaż pomocne. Dostajemy więc magiczny dzwonek, krzyż na drogę, pakujemy szkodnika na pakę i lecimy szukać tego ustrojstwa w zakazanym lesie. Wenlock w tym czasie pomiata trzema poprzednimi żonami, waląc do myśli o nowej żonie. I patrząc na te trzy urocze trolice, facet zdecydowanie ma typ. Dziwny typ. Tymczasem wesoła Ferajna gubi się w lesie. Koń i Anika wpadają w sidła, a puchaty szkodnik prosto do kotła. Ale nie cieszcie się przedwcześnie, przeżyje. Znajduje nas lokalny Ken Aiden, który jest irytującym kutasem, ale i tak jego relacja z Aniką to lepsze enemies to lovers niż cały Wattpad razem wzięty. Mimo przepychanek słownych, gość kulturalnie nas uwalnia. Anika ma tak bardzo dość typa, że wskakuje do ogrowego kotła z zupą, składającą się z kilku marchewek i patyków. Cóż, nie przelewa się w tym królestwie. Albo też ogr Oli bardzo liczy, że żarcie po prostu spadnie mu z nieba prosto do gara. Żeby ratować tyłek, Anika wjeżdża mu na ambicje i typ z głośnym ja nie zrobię, potrzymaj mi piwo. Przypina się łańcuchem do ściany i rozpierdziela sobie dom. Tak, to brzmi dziwnie, kiedy się to powie na głos. Dziewczyna i szkodnik uciekają w porędzie kij w wstążce, która magicznie przemienia się w sztywny kij. No ok, czyli ta różdżka jest wybitnie D I Y, ale na zasadzie najpierw posadź drzewo, z którego zrobisz papier i z niego wytniesz ozdobę do kibla. Co by było, gdyby Anka akurat nie miała wstążki? Tego nie wie nikt. A cicho, nie zadawaj pytań, patrz, tu jest Aidan. Aidan jest pod wrażeniem, ale nam tego nie powie. Każe nam za to stuknąć się kijaszkiem w głowę.
Bo różdżka światła nie istnieje. No nie istnieje, dlatego musimy ją skombinować z kawałków, deklu jeden. Póki co na Aidana najbardziej leci Brietta, co w tym układzie geometrycznym jest nieco niepokojące. Ken już sobie idzie w pizdu, a nagle Annika obczaja jego miecz. Chłop okazuje się być kowalem i jak wody potrzebuje forsy, więc niechętnie dołącza do imprezy. Facet prowadzi nas do zatęchłej chałupy pośrodku niczego, w której mieszka specjalista od klejnotów. Nie przyszliśmy jednak na badanie, a wypytać o kryształ do tej cholernej różdżki z Ikei. Typ z mentalnością starej przekupy dobiera się Aidanowi do miecza, ale Anka przekupuje go łyżwami. Sprzedaje nam więc smutną bajkę i mapę do kryształu lodu, który jest z jakiegoś powodu niezbędny. Lecimy obczaić lodogórę, która błyszczy się nadzieją jak cumiska, więc na bank mam w sobie magiczny kryształ. Tymczasem Wenlock zamienia starą przekupę w wycieraczkę. Tak, Wenlock zdecydowanie ma typ. Kryształów lodu jest w górze od groma, ale jest jeden problem. Nie wolno być pazernym pastuchem. Aidan z kolei, o dziwo, nie jest pazernym pastuchem, ale nasz niedźwiedź szkodnik już tak, więc wszystko idzie w pizdu i prawie giniemy w lawinie. Dzięki, szkodniku, jesteś niezastąpiony. Siedzimy w jaskini i Aidan opowiada nam swoje sob story o byciu synem marnotrawnym, który dosłownie przerżnął majątek ojca na dziwki i koksy i uciekł ze wstydu. No, to już wiemy, czemu siedział sam w zakazanym lesie. Aidan próbuje topić miecz nad ogniskiem, co potrwałoby pewnie milion lat, więc Brietta oferuje swój diadem. A diadem zamienia się w pierścień miłości, więc jej trzeci fragment różdżki jak znalazł. Anka pyta Aidana, czy pierścień musi pasować na palec i... <laughs> Ekhem, ekhem, teraz ogląda się to inaczej. Chłopsku na różdżkę i testujemy ją na naszej furii siostrze. Różdżka działa dzięki magii miłości i Brietta wraca do dawnej formy. Zdając sobie sprawę, że Aidan jest jednak bardziej into młodsze. Magicznym dzwoneczkiem przyzywamy Pegazy i już, już cieszymy się na koniec, ale Wenlock wpada na pełne i wszystko rozdupcza. Anika próbuje użyć różdżki przeciwko Wenlockowi, ale różdżka ma kijowe skille ofensywne, a Anika ma zbyt niskie wibracje, więc czarodziej zwala na nią zaspę i zabiera gadżet. Aidan wraca się jak dziki, żeby odgrzebać jedyną dziewczynę, która po nim ciśnie i wszyscy lecą do chot królowej Riley. Wszyscy znowu smutają, bo różdżka nie działa, ale to w sumie jedyna nadzieja, więc trzeba ją zajumać Wenlockowi z powrotem. Ostatecznie i tak już im nie starczy czasu na jakiś inny plan, więc no mają co mają. Tymczasem Wenlock testuje magiczną różdżkę na swojej żo. To też brzmi dziwnie wymawiane na głos. Różdżka wciąż nie działa, więc wywala ją na wielką pryzmę fancy skarbów, których nakradł przez lata. Jak na wielkiego wannabe maga ruchacza wystrój wnętrza pozostawia wiele do życzenia. Adoptowane generyczne dzieci robią strajk włoski, żeby słońce nie zaszło, bo jak pomalują obłoki wolniej, to zmienią się prawa wszechświata? Nevermind, powiedzmy, że działa. Mamy jednak panicznie mało czasu, żeby odczarować starych z kamiennego spanka. Ruszamy więc na epicką przejażdżkę po zamczysku Wenlocka, które też jest zrobione z lodu z jakiegoś powodu. Oni wszyscy chyba bardzo lubią łamać sobie kończyny. Aidan macha szabelką, bo gryf, a Anka i szkodnik szukają pospiesznie różdżki. Wenlock w końcu zauważa włam na chatę i jest z tego powodu wybitnie wkurwiony. W końcu różdżka wpada w ręce jednej z jego uroczych małżonek, która, mając do wyboru przemocowego męża albo miłą, empatyczną księżniczkę, podejmuje jedyną słuszną decyzję i wręcza bibelot Anice.
Dziewczyna zdaje sobie sprawę, że różdżka preferuje pozytywne wibracje i dobre fluidy i z miłości do ludu i rodziców każe jej zaciukać Wenlock, złamać wszystkie zaklęcia. Rodzice odkamieniają się jak po domestosie, a sam Wenlock zamieni się w wyjątkowo odpychającego zakolaka. Za to żony Wenlocka są całkiem całkiem i one już dopilnują, żeby odpokutował swoje redpilowe odpały. Oj, dopilnują. Lecimy radośnie do starych, przedstawiamy im Aidana i zwracamy dziecko numer jeden. Rodzice nawet nie dopytują, co z Wenlockiem. Wyjaśnienie, że nie będzie ich więcej niepokoił, w zupełności wystarcza, więc chyba ze spokojem zakładają, że Anika go zamordowała. Familia znów jest w komplecie i wszyscy się cieszą, że nikt już nie będzie wyżerał sianka spod obrusu na Wigilię. Aidan ma swój redemption arc syna marnotrawnego i wraca do ojca, który wcale nie był into klejnoty i cieszy się, że odzyskał to mało udane, ale jednak dziecko. Żeby jeszcze bardziej osłodzić happy end, lecimy na łyżwy do Królestwa Obłoków, gdzie Brietta oddaje różdżkę światła hołd królowej Riley. Może nie pykło jej z Aidanem, ale co jak co. Te dwie pasują do siebie nawet bardziej. Królowa wysyła różdżkę w stratosferę, gdzie zabłyśnie jako pierwsza nocna gwiazda i już absolutnie żaden zakolak jej nigdy nie dosięgnie. Podsumowując, król i seksowna królowa odzyskują córkę i władność w królestwie oraz kończynach. Aidan otrzymuje przebaczenie ojca oraz księżniczkę, a Anika nareszcie może sobie jeździć na łyżwach, aż jej nogi odpadną. Happy end! A nie. Dalej jest z nami ten zmutowany szkodnik, więc zwycięstwo jest połowiczne. Co tu wiele mówić. Jest to film mojego dzieciństwa, więc mam względem niego niesamowity sentyment. Muzyka, lokacje, cała ta bajkowość, klimat. Absolutna klasyka. Powiem wam, że miałam nawet oryginalną lalkę z filmu. To był dopiero sztos. Miała sukienkę dwa w jednym i różdżkę światła w zestawie. Ależ to było epickie. Ja już takich nie robię. Niestety okazało się, że czytanie nocą książek przy niebieskim świetle nie było dobrym pomysłem i trochę sobie tym spieprzyłam wzrok, ale no, mea culpa. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje małe streszczenie. Dajcie znać w komentarzu, który film Barbie był Waszym ulubionym i który chcielibyście zobaczyć u mnie następnym razem. Dziękuję za uwagę, kłaniam się i smacznej kawusi!